Cześć, witaj w Champions Way, podcaście o mistrzowskiej drodze w sporcie i w życiu. Ja nazywam się Mateusz Brela, jestem psychologiem sportu, podcasterem i autorem książki Mistrzostwo Umysłu. Na co dzień wspieram sportowców, trenerów oraz ludzi szukających równowagi między pasją a codziennością. Od listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku nagrywam ten podcast i rozmawiam z Wami, jak i z moimi gośćmi o tym, jak budować mentalną siłę, pokonywać przeszkody i znajdować motywację do działania każdego dnia, zarówno na boisku, jak i poza nim. Przygotuj swoją ulubioną kawę, bo bez niej żadne nagranie nie smakuje tak dobrze. I ruszajmy razem w podróż do mistrzostwa. Gotowi? No to zaczynamy. Czy znasz ten moment, gdy im bardziej próbujesz, im bardziej próbujesz dowalić sobie kontroli, tym gorzej idzie? Ręka sztywnieje, noga jest coraz cięższa, umysł jak zawsze gada, a wynik przez to ucieka. I ja Ci chcę dzisiaj, mój drogi lub moja droga, opowiedzieć o stanie, w którym akcja i świadomość stapiają się w jedno. Czas przestaje mieć znaczenie, a jak to często sportowcy mawiają, ciało po prostu wie. Inaczej nazywamy to kanałem przepływu albo potocznym flow. I paradoksalnie, żeby wejść w stan flow, trzeba nauczyć się puszczać kontrolę. Ale myślę, że tego już domyśliłeś się lub domyśliłaś się po tytule tego odcinka. Postaram się w tym odcinku pokazać, jak to zrobić na Twoim poziomie sportowym. Od amatora po elitarnego sportowca. Od amatora w życiu zawodowym do menadżera, dyrektora, prezesa wysokiego szczebla. Wiesz dlaczego? Dlatego, że poziom wykonania w stanie flow jesteśmy w stanie przenieść inaczej, mamy możliwość przenieść na codzienne życie. A jeśli o, pamiętasz nasze odcinki, poprzednie odcinki tej serii Psychologia sportu w praktyce, o motywacji presji, zobaczysz, czemu wynik nie definiuje Ciebie jako człowieka. Więc moi drodzy, zaparzamy kawę, zapinamy pasy, choć to już było we wstępie, ale chciałem wprowadzić Cię jeszcze w tutaj w to, co się będzie działo. No i zaczynamy ten odcinek, moi drodzy, od razu z grubej rury. Żeby nie było tak miło, moi drodzy, dzień dobry raz jeszcze. Z tej strony oczywiście Mateusz. Zapraszam Cię do kolejnego odcinka podcastu Champions Way. Jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, witam Cię serdecznie. Pamiętaj, jeżeli wracasz, no to oczywiście pamiętaj, że ten podcast nie odbywa się nigdy bez kubka kawy. Filiżanki, przepraszam. Więc ja już mój łyczek siorbnąłem. Oczywiście kawka dzisiaj i, i jak zawsze od, od wielu już tygodni e, sponsorowana przez Fuszera Coffee Roasters. Polecamy e, polskie dobre palarnie. Dziękuję po raz kolejny za wspaniałą wysyłkę. Tym razem dzisiaj mm, Klasyczna miesza- mieszanka kato-kawa do espresso. Słuchajcie, no musiałem jeszcze jeden łyczek kawy siorbnąć. Jest wcześniej dzisiaj rano, kiedy nagrywam ten podcast, żeby on się pojawił na czas już za kilka dni. I moi drodzy, zaczynamy. Zaczynamy ten odcinek dotyczący flow, czyli jak pełna koncentracja zaczyna się od odpuszczania kontroli. A moi drodzy, zaczyna się. Szybkie przypomnienie kontekstu, czyli w ogóle tej serii. Moi drodzy, jesteśmy w, w serii o psychologii sportu w praktyce, czyli o tym, jak przenieść psychologiczne aspekty sportu do życia codziennego, ale zarazem jak sportowcy mogą wchodzić na wyższe poziomy, przypominać sobie, jakie elementy są potrzebne, aby na ten wyższy poziom wejść. Dzisiaj zajmujemy się stanem flow, bo on naturalnie został wywołany na tapet, kiedy nagrywałem choćby ostatni odcinek o motywacji presji. Wtedy poczułem naturalnie, jak on się tam składa w całość. Więc motywacja versus presja, pamiętajcie, motywacja otwiera uwagę, presja potrafi ją zawężać, ale presja również jest przywilejem. Presja, którą do, której doświadczamy, może również nas motywować, dlatego że każdy chciałby doświadczać presji na elitarnym, najwyższym poziomie. Więc pamiętajmy, że to nadmiar kontroli i lęku przed wynikiem może zaburzać równowagę pomiędzy funkcjonowaniem presji i motywacji. Jeżeli chcecie więcej, oczywiście cofnijcie się, bardzo Was proszę, do poprzedniego odcinka tej audycji z dnia dwudziestego drugiego sierpnia. Ten odcinek oczywiście pojawia się w ostatni piątek sierpnia, w ostatni oficjalny piątek wakacji. Kolejne odcinki już będą wrześniowe. Pamiętajmy również o tożsamości, która nie definiuje naszego wyniku. Wynik opisuje Twój występ, ale nie Twoją wartość, Twoje przygotowanie, Twoje umiejętności na ten moment lub Twoją dyspozycję dnia, ale nie Twoją wartość jako człowieka. Kiedy nauczymy się tego rozdzielać, łatwiej jest nam odpuszczać tak zwaną spinę na kontrolę, czyli jeżeli im bardziej się spinamy, żeby kontrolować, tym niestety, ale trudniej wej- będzie nam wejść w przepływ. Przepływ, czyli flow. Flow, moi drodzy, to całkowite pochłonięcie danym zadaniem i optymalna koncentracja w chwili tu i teraz. Doświadczenie jest to z reguły, jest to przyjemne e, doświadczenie i uwaga, jest to tak zwane z psychologii doświadczenie autoteliczne, czyli robione dla samego robienia, czyli nie dla wyniku, nie dla jakiegoś końcowego efektu, bo zazwyczaj w autotelicznym doświadczeniu zatracamy się całkowicie i kiedy pytamy później takiego człowieka, jak się czułeś, kiedy to robiłeś, zazwyczaj odpowiedź jest nie wiem. W sporcie najczęściej opisujemy dziewięć tak zwanych wymiarów według Jacksona i Marsha, które rozwijane w, we flow mają potencjał na połączenie się właśnie w całość i jednym z tych elementów jest właśnie ta autoteliczność, czyli całkowite pochłonięcie na tym, co robię w tu i teraz, wszystko inne odchodzi na bok. Chodzi również o inne elementy związane z równowagą pomiędzy wyzwaniami i umiejętnościami. Na tym dużo czasu i swojej pracy naukowej spędził Mihaly Csikszentmihalyi, czyli amerykańsko-węgierski psycholog, którego również opisywałem, którego model również opisywałem w mojej książce, do której oczywiście serdecznie zapraszam. Jeżeli nie wiecie, no to w październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wydałem swoją pierwszą książkę Mistrzostwo Umysłu, Psychologia Sukcesu w Sporcie, dostępna wszędzie, gdzie się kupuje książki, moi drodzy. Także zapraszam, jeżeli chcecie zgłębić ten temat i inne związane nie tylko z koncentracją, ale właśnie z psychologicznymi aspektami w sporcie. No to trochę autoreklamy, słuchajcie, ale, ale jedziemy dalej. Więc równowaga pomiędzy wyzwaniami i umiejętnościami. Zlanie się działania ze świadomością, czyli staje się jednonością w tym, co robię. Jasne, konkretne, sprecyzowane cele tego, co chcę robić. Również jednoznaczna informacja zwrotna, czyli wiem, co zrobiłem tak, jak trzeba było i wiem również, co muszę poprawić. Zmiana poczucia czasu, koncentracja na zadaniu tu i teraz, na jednym zadaniu, poczucie kontroli, ale również utrata tej kontroli poprzez utratę samoświadomości na wykonywaniu danej czynności. To jest trochę, moi drodzy, skomplikowane, ale te dziewięć wymiarów, które wymieniłem, bo wymieniłem te dziewięć wymiarów, czyli raz jeszcze równowaga wyzwania umiejętności, zlanie się działania ze świadomością, jasne cele, jednoznaczna informacja zwrotna, koncentracja na zadaniu, czyli single tasking, mm. Poczucie kontroli, a zarazem utrata świadomości to są dwie osobne rzeczy. Ósme to jest zmiana poczucia czasu, bo to jest wymiar, który często w stanie flow jest odczuwalny, e, oraz autoteliczność, która też jest niezwykle ważna. E, Jak powiedziałem, nie może to być instrumentalne podejście do, e, do zadania. Ważnym czynnikiem jest również to, że flow jest szczytowym doświadczeniem, ale nie zawsze gwarantuje rekordu przy każdym starcie. To jest częsty mit, który się mówi o flow, że każdy, kto wchodzi w flow, przełamuje swoje bariery. Nie do końca, bo to doświadczenie nawet bym powiedział trochę jak ze szczęściem. Nie powinniśmy ciągle odczuwać szczęścia, nie powinniśmy być non-stop szczęśliwi. Tak samo tutaj nie powinniśmy być ciągle w stanie flow, który pomaga nam przełamywać bariery, pokonywać jakieś niesamowite wyzwania. Ale niezwykle istotnym jest to, abyśmy zdali sobie sprawę z tego, że doświadczanie flow, ale nie łamanie barier wyniku też jest istotnym elementem, bo dzięki temu zdobywamy doświadczenie tego, jak to jest być w stanie flow. I uwaga, każdy stan flow jest inny, jest nie do odtworzenia raz jeszcze w tych samych okolicznościach. To jest próba robienia wszystkiego poza schematem, oczywiście poza również zawodami, rutynowo, nawykowo, czyli zwracanie uwagi właśnie na te elementy, o których za chwilkę też powiem, takie, takie klasyczne, bazowe poziomy i, i rzeczy, które powinniśmy zawsze brać pod uwagę, ale nie możemy liczyć i wywoływać tego stanu. On ma się wydarzyć sam jako efekt całkowitego pochłonięcia zadaniem. Czy stan, czy stanu flow to też się często pojawia jako pytanie. Doświadczają tylko najlepsi sportowcy na świecie? Nie. Ale powiedziałbym, że, że to jest taka domena jednak elity. A dlaczego? Dlatego, że elitarny sportowiec dla mnie, czy elitarny człowiek na tym, co robi, wkłada niebotyczny wysiłek w to, żeby być w danym miejscu, w którym jest. Więc wyobraźmy sobie człowieka, który być może nie jest najlepszy na świecie, ale wkłada niesamowity wysiłek w to, co robi. Ma rutyny, ma nawyki, ma pewne standardy, stawia sobie wysokie cele, jasne, sprecyzowane, wie, czego chce. I taki człowiek ma potencjał do tego, żeby wchodzić w ten stan flow. A jak pewnie się domyślacie, takie podejście nie gwarantuje oczywiście sukcesu, ale jednak ono bardzo mocno zbliża do niego. Moi drodzy, warunki wejścia we flow, czyli baz-, ba-, bazowy poziom dopasowany do wyzwania. To są takie trzy klasyczne elementy, które są wzięte z tych wymiarów, o których była wcześniej mowa, czyli jasne, konkretne cele, czyli wiem, co robię, wiem, dlaczego jest to dla mnie ważne, wiem, jaki to ma sens i znam, jak do tego dojść. Czyli nie tylko czemu jest to dla mnie ważne, czyli tutaj ten model Simona Sineka Start with Why, ale wiem również, co mam konkretnie zrobić i jak mam to zrobić. Natychmiastowa informacja zwrotna jest ważnym elementem, dlatego że jeżeli powielamy błędy, no to jest potencjał, że powielimy również to, co robimy źle, przez co później niestety, ale nie będziemy w stanie poprawiać na przykład naszego wykonania. Jeden z najważniejszych, jak nie najważniejszy, taki najbardziej charakterystyczny dla stanu flow czynnik, to jest optymalny balans pomiędzy wyzwaniem a umiejętnościami, czyli wyzwaniem, jakiego doświadczam, umiejętnościami, jakie na ten moment mam. Dlatego potrzebny jest bazowy poziom umiejętności, bo bez niego zadanie wpycha nas w niepokój zamiast w przepływ. Reguła praktyczna, taka żebyśmy zrozumieli to od razu ad hoc, tak jak tutaj siedzisz, to jest za trudne równa się lęk, za łatwe równa się nuda, a flow pojawia się, gdy oba, wyzwanie i poziom umiejętności, moje skille, są powyżej przeciętnego poziomu i rosną razem. Czyli teraz powiem Ci tak, Dzieci doświadczają oczywiście stanu takiego totalnego zatracenia i to jest jasne, ale zakładamy, że jeżeli zaczynasz coś od samego początku, zaczynasz uczyć się języka, gry na, gry na instrumencie, nie wiem, nawet układania klocków Lego, których nigdy nie układałeś, robienia czegokolwiek nowego, czego nie robiłeś w życiu, to na początku nie ma możliwości, żebyś wszedł w stan flow. Potrzebny ci jest bazowy poziom umiejętności, który wypracowujesz w pierwszych kilkudziesięciu, prawdopodobnie, może nawet bym powiedział kilkuset godzinach wykonywania danej czynności. Mówi się, że wystarczy tam dwadzieścia godzin takiej rzetelnej pracy, żeby osiągnąć mniej więcej jakiś taki ok, bazowy poziom umiejętności w tym, co robimy. Jednak uważam, że potrzebne jest pewnie ze trzy razy więcej takich rzetelnych godzin spędzonych na zadaniu, żeby faktycznie móc powiedzieć, mam bazowy poziom umiejętności. I wtedy zaczyna się zabawa i wtedy zaczyna się również wyzwanie z tym, żeby nie przesadzić, żeby coś nie było za trudne, ale też nie przesadzić z tym, żeby nie było to za łatwe. I to jest niezwykle istotne. To jest na przykład takie mini ćwiczenie, które możemy sobie wykorzystać w trakcie. Jeżeli słuchasz mnie i masz możliwość zapisania czegoś, a jeżeli nie, może włącz pauzę, a może wróć do tego, kiedy skończysz biegać, spacerować, jechać samochodem. Narysuj kwadrat, który, który będzie miał w sobie dwie osie w środku, czyli mamy kwadrat, mamy poziomą linię przechodzącą przez, przez ten kwadrat w środku, mamy pionową przechodzącą przez, przez sam środek kwadratu. Gdzieś tam się spotykają pewnie na, na środku. I teraz oś X, prawda, która jest zazwyczaj określana tą linią poziomą, to są Twoje umiejętności, Twój poziom umiejętności. Jeżeli dla kogoś byłoby łatwiej, to wystarczy, że narysujemy tak zwaną matematyczną oś X i wychodzącą z niej z kąta prostego oś Y. To też jest również jakaś tam bazowa opcja. Więc pamiętajmy tylko oś X pozioma, oś Y pionowa, nawet może to będzie łatwiejsze. Teraz oś X oznacza twój, twój poziom umiejętności. Oś Y wyznacza wyzwanie na przykład jutrzejszego wyzwania czy dzisiejszego wyzwania, jakie masz przed sobą. Teraz spróbuj zaznaczyć punkt, w którym uważasz, że zaczynają się Twoje umiejętności versus to wyzwanie, z którym się mierzysz. Czyli poziom umiejętności do tego, co masz do zrobienia. Jeżeli masz przed sobą na przykład pierwszą lekcję gry na gitarze, to zaznacz swój poziom umiejętności, który raczej będzie pewnie bliski zera, czyli tego przecięcia się kątów, kątów połączenia linii i, i osi X Y, a pomyśl, jakie to będzie wyzwanie. No i wyobraź sobie tak, za wysoko wyzwanie i nisko skill, prawda? Czyli, czyli twoje umiejętności. To znaczy zwolnij tempo, uprość taktykę, zawęż cele, uspokój się trochę, nie musisz aż tak z tym przesadzać, ok? Jeżeli jesteśmy za nisko z na, naszymi po, poziomem umiejętności, ale też za nisko z, po, z poziomem wyzwania, to powiedziałbym podkręć intensywność i kryteria wyzwania, dlatego że nie wyjdziesz z tego paradoksu. Nie wyjdziesz z tego, z tego miejsca, w którym niestety, ale prawdopodobnie nie rozwiniesz się. Chodzi nam o to, żeby, żebyśmy mieli wysoki bazowy poziom umiejętności albo średni i wysoki lub średni poziom wyzwania. To znaczy, to jest twój pas startowy do flow. Ok? Wysoko, wysoko, średnio, średnio, czyli gdzieś się spotykajmy. Wiecie co, czego szukamy też zawsze w, w, w perspektywie stanu flow? Szukamy tego momentu, w którym poziom wyzwania może być trochę wyższy od poziomu naszych umiejętności, ale trochę, po to, żebyśmy mogli przekraczać i tworzyć nowy sufit naszych umiejętności. Puszczanie kontroli i paradoks, który nam pomaga. To jest kolejny ważny czynnik, na którym się powinniśmy skupić. A jeżeli jesteś jeszcze tutaj w tym podcaście, to chciałbym Cię zachęcić oczywiście do tego, żebyś wystawił adekwatną ocenę na Spotify, komentarz na YouTubie, czy komentarz właśnie na Spotify. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, no to proszę, abyś dał mi znać lub dała mi znać, bo, bo to tylko pomoże mi w rozwoju tego podcastu, a każda ocena, każde dobre słowo, ale każde też konstruktywne słowo, które mogę od Was przyjąć, pomoże w rozwoju całej tej audycji. No dobra, ale o puszczaniu kontroli i o paradoksie. Mm. Bo to jest niezwykle istotne. Słuchajcie, we flow czujemy poczucie kontroli, chociaż nie dociskamy kontroli siłowo. To jest ważne. We flow czujemy poczucie kontroli, mamy to, kontrolujemy to, ale nie dociskamy kontroli siłowo. Teraz Mihaly Csikszentmihalyi, o której wcześniej wspomniałem, opisuje to jako przyjemność sprawowania kontroli w trudnych sytuacjach. I to jest do, możliwe dopiero wtedy, gdy odważymy się wyjść poza bezpieczne rutyny, poza bezpieczne granice, czyli musimy być trochę powyżej naszego bazowego poziomu wyzwania, jakiego doświadczamy. Widzicie? To jest ten właśnie paradoks kontroli. By ją poczuć, musisz dać sobie prawo do tego, żeby ją odpuścić, ale nie na bezpiecznym poziomie, w jakim się znajdujesz. Teraz co odpuszczamy? No i tu się zaczynają trochę schodki, dlatego że odpuszczamy wynik. Musimy odpuścić ocenę. Musimy odpuścić próby przewidywania wszystkiego. Musimy odpuścić to, te przekonania, które mamy wewnętrznie w sobie, które mogą blokować nas przed podjęciem ryzykownej kolejnej decyzji. A co trzymamy? Trzymamy intencję, trzymamy to nasze why, czyli dlaczego chcemy to zrobić. Trzymamy uwagę, teraźniejszość, kontrolę w tu i teraz i nastawienie na proces. Że chcę być najlepszą możliwą wersją samego siebie w tu i teraz. Chcę być jak najlepszy, a nie najlepszy. Chcę zrobić wszystko, co mogę, co kontroluję, a odpuścić to wszystko, co jest poza bazą mojej kontroli.
Badania w sporcie, moi drodzy, pokazują, że przepływ jest doświadczalny i opisywalny także na poziomie elitarnym, ale jego wywołalność jest ograniczona. Raczej tworzymy warunki, to jest niezwykle istotne, raczej tworzymy warunki niż klikamy guzik flow. I to jest jedno z najważniejszych, wydaje mi się, znalezisk obok całego modelu Csikszentmihalya, czy tego Jacksona i Marsha, o którym wspomniałem wcześniej, o tych dziewięciu wymiarach stanu flow. Także niezwykle istotne, abyśmy pamiętali, że to jest okej, że powiemy nie wiem, nie wiem jak to osiągnąć, nie jestem pewny, nie mam na ten moment odpowiedzi, ale wiesz co? Robię wszystko, co w mojej mocy, żeby być przygotowanym w tym momencie, w tym czasie i żeby w tamtym jednym momencie, w tej jednej chwili zrobić to wszystko, co sobie zaplanowałem, co sobie poukładałem w głowie. I niech reszta będzie wypadkową tej mojej całej pracy, którą włożyłem lub włożyłam, tego procesu przygotowań, bo znalazłem się w tym miejscu, w którym jestem albo w którym chciałbym być, do którego dążę, ale z miejsca, w którym jestem, nie przez przypadek. Nic tutaj się nie wydarzyło bez przypadku, to jest efekt mojej pracy, a teraz pozwól sobie to wszystko puścić. Mam tutaj taką małą praktykę i taki protokół, który sobie tak bazowo nazywam let go i lock in, czyli odpuść i zablokuj. To jest, słuchajcie, takie dziewięćdziesiąt sekund przed daną próbą, przed daną akcją, przed danym wykonaniem, przed danym treningiem, meczem, zawodami, turniejem, czymkolwiek. Teraz e, pierwsza, to jest taki, takie pięć kroków do tego, żeby bardziej puścić kontrolę. Pierwsze to jest oddaj wynik. Wynik przyjmę, a teraz jadę z procesem. Wynik przyjmę, a teraz dla mnie najważniejszy jest proces. Teraz spróbuj wziąć dynamiczny, dłuższy wdech i sześcio-ośmiosekundowe rozluźnienie wydechem. Rozluźnij dłonie. Rozluźnij szczękę, żuchwę. To jest takie mikrozwolnienie ciała. Poczuj swoje stopy, gdzie one teraz są. Oczywiście, jeżeli uprawiasz aktywność, to możesz na chwilę się zatrzymać i po prostu poczuć swoje ciało. Teraz pamiętaj, przypomnij, przypomnij sobie o celu tego, co chcesz z- zrobić. Czyli bądź obecny. Energia, siła. Daj sobie prawo do bycia sobą. Pamiętaj o tym, co chcesz pokazać przed samym sobą. Jeżeli myślisz o przeciwniku, zadaj sobie pytanie, co przeciwnik chciałby zobaczyć, czego by nie chciał zobaczyć. Słowo kotwica, czyli jakieś hasło, które może pomóc ci przypomnieć sobie, dlaczego jesteś tutaj w tym miejscu. To słowo kotwica to może być tu i teraz, to może być let go, to może być lock in, to może być lekko, to może być zaufaj, to może być pamiętaj, to może być jestem przygotowany, a to może być no to zobaczymy.
Albo to może być, jak jedna z moich zawodniczek przed Igrzyskami Olimpijskimi, ostatnie słowo przed wyjściem, kiedy robiła trening wyobrażeniowy, ostatnie słowo, które wypowiadała, i to będzie przekleństwo, ostatnie słowo, które wy-, wy-, wypowiadała przed wejściem na podest, to było zapierdol to. Twoje jedno słowo. I teraz to może być jakieś zdanie, które dotyczy pierwszej akcji. Na przykład wejście w działanie bez analizy. Wchodzę w mecz bez tworzenia przekonań na, na ten moment. Pozbywam się katastroficznych myśli, ruminacji i tak dalej. Teraz, moi drodzy, jak to trenować i jak to budować na każdym poziomie? Po pierwsze, tu mamy takich sześć punktów mniej więcej. Punkt A to jest buduj bazę umiejętności, fundament, czyli krótkie, częste powtórzenia, jakościowe, natychmiastowy feedback, wideoczujnik, trener, checklisty, coś, co Ci będzie dawało natychmiastowy feedback tego, czy robisz to dobrze. To właśnie kanał do jasnych celów i informacji zwrotnej. B. Projektuj jednostki z oknem flow, czyli na przykład jedna intencja techniczna, jeden wskaźnik jakości, jeden sygnał zwrotny. Chodzi o to, żeby zawsze sobie wyznaczyć jakieś, jakąś intencję, na przykład jeden sprint, który po prostu pobiegnę tak, puszczając wszystko to, co mam. Jeden rzut, który wykonam po prostu na takim totalnym luzie, puszczając kontrolę. Punkt C to jest rytuał odpuszczania kontroli. Jeden wydech, sześć osiem sekund i słowo kotwica zawsze przed startem serią, na przykład zaufaj. Ale reset po błędzie, to jest punkt D. Zaakceptuj fakt, że to, co było, już było. Wdech, wydech, powrót do celu procesu. Powrót do tego, co chcę robić dalej. Punkt E, dziennik flow. To jest bardzo, bardzo fajne ćwiczenie, które możecie wykorzystać. Czyli em, po treningu, po danym zadaniu, które wykonujesz, turnieju, zawodach, meczu, odpowiedz na cztery pytania. Po pierwsze, co było wyzwaniem? Po drugie, jakie umiejętności to wyzwanie wspierało? Po trzecie, kiedy czułem zlanie akcji ze świadomością i czy w ogóle? Po czwarte, co zmienię jutro, by skrócić drogę do, drogę do stanu flow? Czyli próbujmy to planować, ale oczywiście wiemy, że nie jesteśmy w stanie tego zaplanować, ale mimo wszystko to jest droga do tego flow. I na co dzień trening uwagi, trening uważności. Dwie minuty tak zwanego single taskingu dziennie. Zmywanie, kawa, spacer bez telefonu, trenowanie obecności, którą potem wnosisz na boisko, na halę, na bieżnię, na salę wykładową, gdziekolwiek Ci się to przyda.
Bo moi drodzy, to możemy przenieść naprawdę poza sport. Do rozmowy rekrutacyjnej, do public speakingu, gotowania, zabawy z dzieckiem. Zasady są te same, te same. Jasny cel, natychmiastowa pętla feedbacku, dopasowane wyzwanie i zamiast muszę mieć kontrolę nad wszystkim, mówię, kontroluję uwagę i pierwszą akcję. Pamiętajmy, moi drodzy, trochę się rozgadałem tutaj, ale flow, złapałem flow. O właśnie, słuchajcie, złapałem flow. Bo flow nie jest nagrodą za perfekcję. To jest efekt właściwych warunków i tego, co robimy w procesie. To jest baza umiejętności, dopasowane wyzwania i zgoda na to, że wynik nie jest moją tożsamością. Dziś po treningu możemy zrobić jedną rzecz, jedną intencję, jeden proces, wejść w jedną akcję, a potem pozwolić, żeby działanie poprowadziło naszą uwagę. Let go, odpuść i lock in. Zablokuj. I moi drodzy, tu jest dobry moment, aby postawić kropkę. Mam nadzieję, że ten odcinek w jakiś sposób Wam pomógł. Że coś z niego wyciągacie, że daje Wam to jakieś poczucie właśnie takie, takiej kontroli, a zarazem poczucie tego, że możecie tę kontrolę również puścić. Pamiętajcie o ocenach na Spotify, na YouTubie, piszcie do mnie, dawajcie znać, jakie tematy Was grzeją, co, czego więcej chcielibyście usłyszeć. A ja ostatni łyczek kawki, Fuszera Coffee Roasters, bardzo dziękuję raz jeszcze. Do widzenia, dobrego dnia, dobrej nocy, gdziekolwiek jesteście, pamiętajcie.